Proszę bardzo. Proszę pana.
Jakie jeszcze narzędzia USA może konkretnie wobec Polski stosować, żeby uzyskać swoje własne cele? Na przykład odnośnie celi też lobby żydowskiego w Ameryce.
No różne. I finansowe, i polityczne. No, teraz na przykład, znaczy inaczej może. Kiedy Polska w 2013 roku przeszła ponownie pod kuratelę amerykańską, no to dopóki była pod kuratelą strategicznych partnerów, to liderem na scenie była Platforma Obywatelska, no bo to ja uważam, że jest to ekspozytura Stronnictwa Pruskiego. No to było normalne, ale jak Polska przeszła pod kuratelę amerykańską, no to ekspozytura Stronnictwa Pruskiego na pozycji lidera Amerykanom była potrzebna jak psu piąta noga. W związku z tym, co się stało wtedy? Trzech kelnerów zawiązało straszliwy spisek przeciwko rządowi i zaczęło podsłuchiwać tam w knajpie pod Pluskwami i w innych dygnitarzy Platformy Obywatelskiej, innych nie. No i pan Falenta tam miał być głównym szatanem tego całego spisku. On teraz już został ostrzeżony, bo już na obserwację psychiatryczną go tam skierowali, więc to pewnie zdiagnozuje u niego schizofrenię bezobjawową. W każdym razie jest duża szansa. I te rewelacje, które tam podsłuchali, zaczęły przenikać do mediów i obniżać notowania Platformy Obywatelskiej. W rezultacie w roku 2015, jeszcze pół roku wcześniej, przed wyborami prezydenckimi w roku 2015, prezydent Komorowski był naprawdę autentycznie, szczerze przekonany, że nie ma z kim tych wyborów przegrać. A pół roku później przegrał je i to z kim? Z panem Andrzejem Dudą, o którym rok wcześniej nikt w Polsce nie słyszał jako o polityku samodzielnym. Byliśmy świadkami cudów, wobec których cud w Kanie Galilejskiej to w ogóle drobiazg. Proszę Państwa, no i PiS wygrał wybory i tego. Bo w ten sposób się robi podmiankę. Kiedyś rozmawiałem w Ameryce, będąc w Denver, tam w Colorado, z takim starszym panem, inżynierem górnikiem, Polakiem, który mi opowiadał, jak funkcjonuje ta branża w Stanach Zjednoczonych. No to oni tam prowadzą interesy na całym świecie. On akurat był specjalistą od odwadniania kopalni i pracował w branży złota, wydobycia złota.
No i tam mi opowiada, jak ta dziedzina gospodarki funkcjonuje i w pewnym momencie mówi mi tak, ale nie to, żeby mnie tam epatować, nie. Mówi, wie pan, czasami to tam niektóre rządy to nam podskakują. Mówi, jak nam za bardzo podskakują, to my je zmieniamy. To my je zmieniamy, znaczy nie on oczywiście, ale to są pierwszorzędni fachowcy, którzy takie rzeczy umieją robić i nawet nie robią to tak sprawnie, że nawet się zainteresowani w ostatniej chwili dopiero kapną, że coś tam ktoś im zrobił eksperyment. Więc bardzo dużo ma takich, przede wszystkim ekonomiczne środki nacisku, ale i polityczne. Mówię, tym bardziej, że państwo zostało bardzo uwrażliwione na presję ze strony Stanów Zjednoczonych, bo oni są naszym najważniejszym i bodajże jedynym sojusznikiem. No to jak? A teraz właśnie jest sytuacja trudna, bo przedwczoraj pojawiła się wiadomość, że Pentagon obcina inwestycje wojskowe w środkowej Europie. Między innymi u nas, czy przede wszystkim u nas. No to jeśli tak, to bardzo możliwe, że to jest zapowiedź kolejnego resetu w stosunkach amerykańsko-rosyjskich. Dlaczego? Proszę Państwa, problemem dla Stanów Zjednoczonych coraz częściej, i to nawet prezydent Trump to nie ukrywa tego, to są Chiny. To nie, nawet nie Rosja, tylko Chiny. W roku 2008 Stany Zjednoczone miały budżet wojskowy ponad 620 miliardów dolarów rocznie. To było tyle, ile suma budżetów wojskowych następnych 17 państw świata. Następnych 17 państw świata. Więc taka była w 2008 roku przewaga Stanów Zjednoczonych. 10 lat później Stany Zjednoczone miały budżet wojskowy trochę większy, około 700 miliardów dolarów, ale to była równowartość już tylko 8 budżetów wojskowych następnych państw świata. Czyli widzimy, że ta przewaga topnieje. W ciągu 10 lat stopniała o połowę. No i ten proces postępuje. I to nie na rzecz Rosji, tylko na rzecz Chin, bo Rosja ma około 70 miliardów dolarów budżetu wojskowego, a Chiny 250 miliardów. I ponieważ w Chinach są inne ceny, to można te 250 miliardów pomnożyć przez 1,5, być może nawet przez 1,8. Więc Stany Zjednoczone muszą zrobić, jak chcą coś zrobić z Chinami, to muszą teraz, bo potem będzie coraz trudniej. Być może będzie to niemożliwe. Ale jeśli chcą coś zrobić z Chinami, To powinny zapewnić sobie przynajmniej neutralność Rosji. Bo to wojna na tyle frontów to jest groźna nawet dla nich. No i pytanie, co Rosja za to będzie chciała, bo to Państwo wiecie, w polityce trzeba mieć z góry przygotowane odpowiedzi. Przynajmniej na dwa pytania, bo na znacznie więcej, ale na te dwa to koniecznie. Z góry przygotowane. Pierwsze pytanie. Co mi dasz, jak ci to zrobię? A drugie pytanie, co mi zrobisz, jak ci tego nie dam? No i to między tym jest cała polityka. Między tymi dwoma odpowiedziami. Więc jeżeli, czego może Rosja chcieć? Ano, przypuszczam, że może chcieć uznania rozbioru Ukrainy. Uznania, no już de facto się dokonał, jeszcze tylko uznać, międzynarodowe uznanie. No i cofnięcie wszystkich sankcji, bo wtedy już odpadnie powód do sankcji. Być może jeszcze czegoś będzie chciała. No nie wiemy. A Stany Zjednoczone, jeśli będą zainteresowane w neutralności Rosji, to mogą jej to obiecać. I to naszym kosztem mogą jej to obiecać. I dla nas to tak jak w tej bajce Krasickiego, chłopcy, przestańcie, bo się źle bawicie, dla was to jest igraszką, nam idzie o życie. Może być tak. Więc Stany Zjednoczone są państwem bardzo wpływowym i mają bardzo dużo możliwości O, bardzo dobry przykład współczesny, Francja. Prezydent Macron w rozmowie z prezydentem Trumpem, bezpośredniej rozmowie, powiedział, że trzeba utworzyć europejskie siły zbrojne niezależne od NATO, między innymi, i tu już powiedział tak ekspresywnie, między innymi, żeby bronić Europy przed Stanami Zjednoczonymi. Trump się nie posiadał ze zdumienia, jak to usłyszał. No i nawet napisał tam na Twitterze, że to gdyby nie Stany Zjednoczone, to byście uczyli się języka niemieckiego, przecież to Stany Zjednoczone dwa razy was ratowały tutaj. No to wtedy premier francuski mu odpowiedział, żeby się nie wtrącał w nie swoje sprawy. O, tak. No i natychmiast się we Francji ni z tego, ni z owego ruch żółtych kamizelek, który wstrząsnął podstawami całego państwa. No może był spontaniczny, ale może nie był. Ale może nie był, bo właśnie CIA po to jest. Po to jest. Tak, wy chcecie bronić Europy przed Stanami Zjednoczonymi, no to zobaczymy, <laughs> jak to wam wyjdzie, prawda? No tak to jest. I Polska to, Francja ma broń jądrową i tak dalej, a Polska no, jest o wiele bardziej podatna na takie naciski. O wiele bardziej. Co to dla sprawnego wywiadu zagranicznego zrobić w Polsce przewrót polityczny?
Przecież, bardzo... Jest w Polsce prawie 3 miliony Ukraińców. Większość z nich nie ma wobec Polski żadnych złych zamiarów. Po prostu chcą tu tam zarobić, osiedlić się, przenieść w ogóle, bo tam już jest rzeczywiście niedobrze na tej Ukrainie. Ale w takiej masie to trzeba z góry zakładać, że 0,5%, może nawet 1, może być zadaniowany wywiadowczo albo dywersyjnie, albo i tak, i tak. I to niekoniecznie przez Służbę Bezpieki Ukrainy, tylko na przykład przez niemiecką BND. I gdyby ktoś chciał nam zrobić kuku, no to wystarczy, żeby poderwał tych Ukraińców do Wołynki. Zaczęłyby się mordowanie, palenie, no chaos taki. No i wtedy by zaistniały warunki do wprowadzenia w życie ustawy 1066, którą prezydent Komorowski podpisał 24 stycznia 2014 roku, która przewiduje udział formacji zbrojnych obcych państw w tłumieniu rozruchów na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. No to rozruchy by zostały stłumione, a być może i rząd zmieniony. Co to dla sprawnego wywiadu, to nie jest żadna sztuka. No to ten górnik <laughs> nawet to wiedział, ten inżynier górnik mówi, jak rząd nam podskakuje, to my go zmieniamy, więc jeszcze i tak może być. Nie tylko tam jakieś sankcje długotrwałe, tylko nie chcecie płacić, no to do widzenia. Proszę bardzo.
<clears throat> Wracając do pana wypowiedzi na temat Żydów. <clears throat> Dlaczego Żydzi nie chcieli majątku odzyskać, jak był gruz? Tylko teraz, jak jest wszystko odbudowane, wszystko jest jak się należy.
No właśnie dlatego.
No i dlaczego my się mamy podporządkować?
Proszę pana, to jest tak samo jak w takiej bajce Krasickiego, pozbawionego złudzeń księdza biskupa Krasickiego, o jagnięciu i wilkach. Jak to wilcy w lesie przydybali jagnię, pisze ksiądz biskup. No i postanowiły je rozszarpać i zjeść. Ale jagnię nagle postawiło sprawę na nieubłaganym gruncie praworządności. Mówi, no zaraz, z jakiej racji? No i wilki się zreflektowały, rzeczywiście tak nie można, trzeba mu tę rację przedstawić. Po trzy powody mu podały. Smacznyś, słaby i w lesie. Zjedli niezabawem, jak pisze ksiądz biskup. To taki jest powód. Smacznyś, słaby i w lesie. No.
Czyli Amerykanie nas zjedli.
Proszę pana, Bośmy się pozwolili zjeść, bo można było, nie, bo ta sytuacja, w której Polska się obecnie znajduje, to jest konsekwencja wieloletnich zaniedbań poprzednich również rządów i poprzednich prezydentów. A największym tu winowajcą jest Aleksander Kwaśniewski. Największym winowajcą. Bo było bardzo, znaczy bardzo dużo to nie, ale przynajmniej trzy okazje, żeby temu zapobiec, a w każdym razie starać się zapobiec. Pierwsza taka okazja to była w 1999 roku, kiedy Polska została przyjęta do NATO. Co to znaczy, że Polska została przyjęta do NATO? To znaczy, że Polska jako członek NATO udostępnia Stanom Zjednoczonym swoje terytorium państwowe dla potrzeb rozgrywki na przykład z Sowietami, z Moskalikami, czy tam z kim, z Chińczykami. Tak? I to nie my będziemy decydowali o tym, kiedy ta rozgrywka się rozpocznie, jaką postać przybierze, jakimi skutkami się zakończy. Te skutki to odczujemy na własnej skórze, o ile przeżyjemy ten eksperyment, prawda? Więc my udostępniamy Stanom Zjednoczonym swoje terytorium dla potrzeb tej rozgrywki. W związku z tym Polska powinna uzyskiwać z tego tytułu wynagrodzenie, a przynajmniej obietnicę, że Stany Zjednoczone nie będą na nas naciskały w sprawie żydowskich roszczeń. No ale nikt o to nie poprosił wtedy. Nikt w ogóle, bo trudno od profesora Gremka wymagać, żeby on tu się o to troszczył, ale bo to on negocjował te. Więc, no ale to trudno. No, następna taka okazja się pojawiła, kiedy Polska wprowadziła kontyngent wojskowy do Iraku. Na prośbę prezydenta Busha, młodego. Wtedy też można było dobrze, panie prezydencie, pan nas poprosił, to my oczywiście jasne, ale tu my do pana też mamy prośbę. I jedna taka właśnie, żeby nam obiecał, że w sprawie żydowskich roszczeń Stany Zjednoczone się zachowają neutralnie. A przy okazji, żeby jeszcze zgodził się żeby się Stany Zjednoczone zgodziły na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego. I znowu ani prezydent Kwaśniewski, ani premier Miller w ogóle ani przez głowę im nie przeszło, żeby o to poprosić. No ale to <laughs> Bush nie ma obowiązku się troszczyć o polskie sprawy. Trzecia taka okazja była w 2014 roku w czerwcu, jak prezydent Obama przyjechał do Polski. Żeby nam powinszować, żeśmy się znowu podjęli misji być amerykańskim dywersantem na wschodniej Europie.
No podjęliśmy się dobrze to, ale trzeba by było poprosić ekscelencję, to właśnie tutaj mamy taki problem z tymi roszczeniami żydowskimi, to prosimy o obietnicę ze Stany Zjednoczone. I znowu nikt go nie poprosił o to, tylko pan ten minister Sikorski potem w podsłuchanej rozmowie powiedział, że zrobiliśmy Obamie laskę za darmo. Znaczy on zrobił i to widać z tej podsłuchanej rozmowy, że nawet on przyjemności z tego nie miał. No to już całkiem źle, prawda? Całkiem źle. No i wreszcie ostatnia taka okazja, to już Już, tak. Ostatnia taka okazja, to już desperacka, to była pod koniec roku 2017, kiedy już rozpoczęły się prace nad tą ustawą 447. To już była desperacka i bardzo niebezpieczna, bardzo ryzykowna rzecz, bo kiedyśmy się dowiedzieli, że takie prace się rozpoczynają, czy mają się rozpocząć, mam nadzieję, że wywiad polski jest coś wart i tam takie rzeczy to sygnalizuje, to powinien pojechać do Waszyngtonu, do Departamentu Stanu jakiś tam od nas człowiek i powiedzieć: słuchajcie, bardzo was prosimy, wstrzymajcie pracę nad tą ustawą, bo jak nie, to Polska rozważy wystąpienie z NATO. Ryzyko byłoby wielkie, bo moglibyśmy usłyszeć, no to występujcie. Ale może byśmy tego nie usłyszeli, bo zakładam, że dla amerykańskich wojskowych nie jest wszystko jedno, czy rosyjska broń jest 1000 kilometrów dalej na zachód, czy nie. A tak by było, jakbyśmy wystąpili z NATO, to by tak było. To już mówię, odruch desperacki, ale no jak już alternatywą ma być okupacja kraju, to już trudno, trzeba iść na takie ryzyko. Moim zdaniem w tej sytuacji to tak samo jak w przypadku pana Rostowskiego, on chyba nie podlegał premierowi Tuskowi. Bo w ogóle warto przypomnieć, jak wyglądało tworzenie rządu Platformy Obywatelskiej, pierwszego rządu. Otóż Platforma Obywatelska miała gabinet cieni. Przed wyborami w 2007 roku miała gabinet cieni, w którym na ministra finansów był przygotowywany pan Chlebowski. Podobnie na ministra sprawiedliwości była przygotowana pani Pitera. Na ministra obrony był przygotowany pan Zdrojewski. Tak.
Ale kiedy przyszło do tworzenia rządu, to okazało się, że nie wiadomo skąd zjawił się pan Rostowski, no i pan Ćwiąkalski, któremu pani Pitera ustąpiła, pan Klich, lekarz psychiatra, być może stan naszej armii uzasadniał taką podmiankę, ja to chętnie w to wierzę, no ale istotne jest jeszcze co innego, że ci, którzy byli przygotowywani na te resorty, oni sami się przygotowali, byli przygotowani, ustąpili tamtym jeźdźcom znikąd bez słowa protestu. No to musiało, wyobrażam sobie, bo nie wiem jak do tego doszło, ale wyobrażam sobie, że do premiera Tuska przyszedł ktoś starszy i mądrzejszy, powiedział, słuchajcie, no Tusk, macie tu papierek z listą waszego gabinetu i nic tu nie kombinujcie, bo to same zgryzoty z tego wynikają, a my będziemy musieli wam przypomnieć, skąd wam wyrastają nogi. No i to natychmiast. Pan minister Rostowski, dlatego myślę, że on podlegał komu innemu. To tak jak Zdenek Mlynarz, jeden z tych komuchów czechosłowackich jeszcze z 1968 roku, napisał taką książkę wspomnieniową Mróz od Wschodu, gdzie tam opisuje, jak to między innymi dywizja tamańska i kantemirowska zajęła Pragę i straże dywizji tamańskiej były na Hradczanach, a tych wszystkich tam na sali jednej zgromadzono. No i siedzą tam melancholijnie, rozmyślają nad własnym losem, co to z nimi będzie. No i ten mlynarz widzi, że przez te wszystkie straże dywizji tamańskiej idzie jego kierowca. I oni go puszczają i tego. I mówi, jak tu żeś wszedł? A on mówi, normalnie. Jak mnie zatrzymywali, to ja do nich mówię, ja wam nie podlegam. To się rozstępowali. <laughs> No i to tak z panem ministrem.